Cześć! Tutaj na stole mamy prototyp stojaka tak zwanego tipi do ogniska. Tutaj po prostu polana stoją. Nic tam się nie rozsypuje. Można tu jakiś garnek postawić na wierzchu. Musimy zrobić troszeczkę większy stojak na zamówienie. Wyższy, szerszy. Tutaj będziemy ciąć pręty FI8 na pile taśmowej. Można uciąć nożycami, ewentualnie jakąś szlifierką. Bez problemu. Druty mamy przygotowane do szlifowania, mało rdzy. Tutaj głównie trzeba będzie końcówki zaokrąglać. Elementy poszlifowane. Tutaj sobie poznaczyłem miejsca, gdzie mam pręty ustawiać. Zaczynam spawać. Poprzeczka. Najpierw przyłapuję, potem przyspawam porządnie. Tak patrzę, żeby to było w tym dobrym miejscu.
Góry nie spawam, ponieważ to potem będzie wszystko można na raz zaspawać. Robię dwie sztuki, bo tak chyba nie powiedziałem. Teraz sobie tu poustawiałem stojak na garnek i znowu spawamy.
To na pewno trzeba z jednej strony oszlifować, przynajmniej z góry, żeby tutaj ten garnek się nie bujał za mocno. I też sprawdzić, czy jest to w miarę ok. Tak jakoś się nic tutaj nie buja. No troszeczkę naspawiam, czyli trzeba szlifować. Jedna sztuka, druga. Będziemy mogli skończyć stojak. On już teraz stygnie sobie. Staram sobie tak rozplanować robotę, żeby nie było przestojów za dużo. Czyli na pewno troszeczkę też wyprostować, jak coś trochę się przegięło. Po szlifowaniu będzie widać. O, młotek, kowadło, jakaś płyta stalowa. Teraz musimy ze sobą zespawać tą piramidkę. To jest tylko tak ustawione bez niczego. Złapię to delikatnie. I zespawam górę przy łapie. Tutaj mogą być jeszcze jakieś komedie, więc najpierw poprzeczki, a potem porządne zespawanie. Już coś patrzę, pościągało trochę. No, trochę ściąga.
Druga strona. Można od środka zaspawać. Teraz zaspawam tutaj górę, żeby to trochę wyrównać. I zaraz pójdę szlifować ruszt. Kończymy spawać ten stojak tipi. Tak zwany tipi. Muszę przyłapać i sprawdzić wysokości. No, już widzę, że trzeba je trochę poprostować.
Wyprostowany teraz trzeba porządnie przyłapać jeszcze po kilku stronach, po paru stronach. I już można zalewać. Dobra, z tym koniec. Jeszcze jeden zespawam i pokażę, jak to wygląda już tak w całej całości. Tutaj mamy skończone już stojaki. Zaraz może jeszcze przyniosę jakieś polanka, żeby pokazać, jak to ma wyglądać w ognisku. Tutaj mamy przykład zastosowania z kociołkiem żeliwnym. Po więcej filmów zapraszam na kanał. Zapraszam też do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić nowych filmów. Pod spodem filmu podam linki afiliacyjne do produktów, z których korzystam. To tyle. Cześć.